Dziać się tak będzie, ponieważ owe przekazy dyktowane są przez eminencje energetyczne, których zalążki w gruncie rzeczy tkwią w każdym z was. Zapis takich myśli to jedynie przyczynek do twojego życia. Realizacją myśli mądrych jest zapisanie ich we własne istnienie. Jak potoczą się dzieje duchowości ludzkiej na ziemi? Jest wielkie zapotrzebowanie ludzi na uczucie, na wzbicie się ponad codzienność, na poczucie sensu, istotności, wartości swojego istnienia. Dlatego świat podąża w kierunku uczuciowości twojej. Każdego z osobności człowieka. Z czego ono wynika? Wynika z prostego zderzenia się dwóch przeciwnych zjawisk, rozwoju cywilizacji i nieumiejętności przeobrażania się wartości duchowymi zwanych. Bez tych ostatnich człowiek nie jest w pełni człowiekiem. Więc jak potoczą się dzieje duchowości ludzkiej? Człowiek stanie przed wielką niewiadomą. Ten świat zewnętrzny sprawi, że wreszcie zrozumie, iż tkwi w nim niedoceniana przez niego mądrość. Pojmie, że są elementy wspólne wszystkim ludziom, że trzeba wiele, wiele w sobie i w zewnętrznym świecie pokonać, aby ujrzały one zewnętrzną jasność. Do tego momentu człowiek ma bardzo wiele przed sobą do pokonania. Czas działa stanowczo na jego zgubę. Upływa, upływa i to szybko. Aby człowiek odpowiednie odpowiedzi na pytanie o siebie, o istnieniu swoim odnalazł, potrzebny jest czasu przedział. A jaka w energii pojawi się refleksja, gdy w obliczu rozrachunku z życiem okaże się, że czasu miała dużo, lecz wykorzystać jej nie umiała, nie zdołała. Ludzie się zagubią. W większości na skutek bezkrytycznego podłączenia się do myślowych kierunków. Żeby człowiek potem się odnalazł w wielkim, podawanym delikatnie zamyśle, powinny wcześniej powstać słowa. Słowa, w których będzie mógł i umiał znaleźć radość i pocieszenie dla siebie.
Potem ten okres chaosu minie. Wstąpią ludzie w czas spokoju, nawet w czas pewnej stagnacji. Skupią się na sobie. Świat, jaki wtedy wokół nich powstanie, będzie światem przepełnionym duchowością. Duchowością rozumianą jako czucie, odczuwanie świata energii w sobie i w innych ludziach. I wejdą ludzie w okres kultu człowieka, symbolu jego. Wszelkie nieszczęścia, jakie będą sypać się na niego, będą rozumiane jako symbol wewnętrznego stymulowania, stymulowania rozwoju. Będą z nich wyciągali naukę. Owa nauka nie będzie pomagała im w zewnętrznym, naturalnym ich życiu. Nauka ta będzie jedynie w stanie wytłumaczyć ludziom, skąd i dokąd idą. A droga pomiędzy skąd i dokąd dla każdego człowieka będzie inna, chociaż w gruncie rzeczy taka sama. Ze wszystkich problemów dnia codziennego, wynikających z naturalnego procesu wzbijania się energii ponad materialne pojmowanie świata, jeden będzie miał szczególną wagę. Będzie to proces rozpadu i łączenia się, kumulowania zbiorowości. Najpierw zaistnieć ma na ziemi rozpad. Polegał on będzie na odgradzaniu się ludzi od siebie, na ich wewnętrznym i zewnętrznym nierozumieniu prawd, wartości, procesów zachodzących w i nie tylko w człowieku. Ów proces rozpadu przygniecie siłą swej bezwzględności niejedno istnienie nieumiejące poradzić sobie z rzeczywistością. Bolesne bardzo to będzie dla człowieka, ale zanim nauczy się on radzić sobie z tym, co nazwałem rozpadem, osiągany przez ludzi stan przygnębienia wibracje ich podniesie do poziomu umożliwiającego nastanie ładu. Na czym będzie ten ład polegał? Na uspokojeniu, na wyzbyciu się lęku, na posiadaniu wiedzy adekwatnej do poziomu rozwojowego, na umiejętności widzenia początku i końca zdarzeń. Wedle prawd nieba będzie to o tyle łatwe, że człowiek stojący na brzegu wielkiego jeziora będzie umiał pomyśleć o tej sylwetce zgodnie z jego wibracją. Po prostu ładnie. Nie jest to tylko płaszczyzna porozumiewania się mentalnego. To przede wszystkim płaszczyzna pozytywnego wreszcie nastawienia się ludzi do siebie. Niestety i to też minie. A potem w okresie spokoju pojawią się nagle tendencje do wykorzystywania tego spokoju dla celu nadrzędnego.
Co będzie tym celem? Nie mam prawa uprzedzać faktów.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by BCN Productions. This is WPNA Oak Park.